Przepraszam. Przepraszam. To jest jednak kurwa dobre. Przepraszam, kurwa. Przepraszam. Może ja czasami mam zbyt duże wymagania. Przepraszam. Po prostu kurwa przepraszam. Chciałem po prostu przeprosić. Team X, czy możemy się pogodzić? Czy możemy się Przepraszam, po prostu przepraszam. Nie powinienem nigdy w życiu się zachować w sposób, w który się zachowałem. Było to kurwa wobec was krzywdzące, było to niesprawiedliwe, było to szczeniackie, aroganckie, chamskie, wulgarne. Przepraszam. Z całego serca kurwa chciałem was w tym momencie przeprosić. Nie jesteście osobami, na których powinienem wyładowywać swoje frustracje. Znalazłem gorszych. Więc automatycznie wyplasujecie się wyżej i chciałem was przeprosić. <clears throat> Co z dniem H? Do kurwa wybaczenia. W momencie, kiedy mamy coś takiego, TH nieme to chuj. Naprawdę TH nieme to cały chuj przy tym. <clears throat> Zobacz refren.
Nerwowy słowotok, będą miały kłopot. Stare women psioczą, bo nie wierzą oczom, że wyrywam z flotą, z flotą, że wszystkiego.
Przepraszam, Team X, przepraszam, Natsu, przepraszam. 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 Naprawdę. No, przepraszam, no.